Do resuscytacji krążeniowo-oddechowej przystępujemy, gdy poszkodowany nie oddycha, pomimo udrożnienia jego dróg oddechowych. Klękamy obok poszkodowanego, odsłaniamy mu klatkę piersiową i upewniamy się, że żaden wisiorek ani część garderoby nie wbije nam się w rękę ani w mostek poszkodowanego. Następnie kładziemy nadgarstek lewej ręki na środku klatki piersiowej, a nadgarstek drugiej ręki na uprzednio już położony. Splatamy palce obydwu dłoni i upewniamy się, że nie wywieramy żadnego nacisku na żebra poszkodowanego, nadbrzusze i dolną część mostka. Wyprostowane ramiona ustawiamy pod kątem prostym, prostopadle do mostka i wykonujemy uciśnięcia na głębokość cztery do pięciu centymetrów. Po każdym uciśnięciu zwalniamy nacisk, jednak nie odrywamy dłoni od klatki piersiowej. Uciśnięcia wykonujemy z częstotliwością stu na minutę. Po wykonaniu trzydziestu uciśnięć klatki piersiowej przystępujemy do udrożniania dróg oddechowych, odginając głowę i unosząc żuchwę. Skrzydełka nosa poszkodowanego trzymamy zaciśnięte za pomocą palca wskazującego oraz kciuka dłoni leżącej na czole poszkodowanego. Usta pozostawiamy delikatnie otwarte, utrzymując uniesienie żuchwy. Pamiętajmy, że każdy kontakt ze śliną bądź krwią poszkodowanego może być dla nas niebezpieczny. Dlatego zawsze korzystajmy z jednorazowych maseczek do sztucznego oddychania, które są na wyposażeniu każdej apteczki pierwszej pomocy. Jeżeli nie dysponujemy maseczką do sztucznego oddychania, wykonujemy resuscytację bez niej. Bierzemy normalny wdech, po czym obejmujemy swoimi ustami usta poszkodowanego, sprawdzając, czy nie ma przecieku powietrza. Po czym powoli wpompowujemy powietrze przez około jedną sekundę, sprawdzając, czy klatka piersiowa poszkodowanego unosi się. Pamiętajmy, zawsze nabieramy tylko tyle powietrza, ile swobodnie mieści się w naszych płucach. Nigdy nie nabierajmy głębokiego wdechu. Następnie przy wydechu sprawdzamy, czy klatka piersiowa poszkodowanego opada. Potem ponownie nabieramy powietrza i wpuszczamy je w usta poszkodowanego. Następnie ponownie układamy ręce w pozycji właściwej na mostku i ponownie wykonujemy kolejne trzydzieści uciśnień klatki piersiowej. Kontynuujemy uciskanie klatki piersiowej i oddechy ratownicze w stosunku trzydzieści do dwóch.
Jeżeli wykonany pierwszy oddech ratowniczy nie spowoduje uniesienia klatki piersiowej jak przy normalnym oddychaniu, wykonujemy następujące czynności. Zaglądamy do jamy ustnej poszkodowanego i usuwamy widoczne ciała obce. Sprawdzamy, czy odgięcie głowy i uniesienie żuchwy zostały wyko- wykonane prawidłowo. Za każdym razem wykonujemy nie więcej niż dwie próby wentylacji, zanim przejdziemy do kolejnego uciśnięcia klatki piersiowej. Pamiętajmy, że najważniejszą częścią reanimacji nie jest sztuczne oddychanie, tylko uciski klatki piersiowej. Dlatego musimy się skupić na jak najwłaściwszym ich wykonaniu. Resuscytację możemy przerwać tylko w następujących przypadkach: przyjazdu karetki pogotowia, poprawy stanu poszkodowanego, naszego zmęczenia fizycznego lub zagrożenia bezpieczeństwa.